Jutro o dwudziestej premiera T V N. Film Mała Stopa.
Teraz tylko pytanie, co wydarzy się dalej, wszyscy na to czekamy. Pytanie za milion pojawi się z- za chwilę. Oto pytanie.
Milionerzy. Nowe odcinki od wtorku do czwartku o dwudziestej pięćdziesiąt pięć w T V N.
Na program zaprasza sponsor, producent dezodorantów, kremów i peelingów do pielęgnacji stóp marki Nivelazione.
Chcesz pokazać się w nowej edycji Top Model? Stajesz przed wielką szansą.
Bym ja cię nie puściła dalej, to by piorun mnie strzelił.
Spełnij marzenia i już teraz weź udział w castingu online. Nagraj filmik i wyślij go do nas. Pokaż swoje najpiękniejsze strony. Wyróżnij się. Zrób coś, co przyciągnie uwagę jury.
Nie mogę się doczekać.
Szykuj się na podbój wielkiego świata mody.
Udało się!
Na zgłoszenia czekamy do dwudziestego drugiego maja. Szczegóły na top model T V N kropka P L.
Na program zaprasza sponsor. Firma Wiśniowski. Producent bram, okien, drzwi i ogrodzeń.
Sponsorem programu jest firma Ziaja, producent wegańskiej serii kosmetyków do twarzy, ciała i włosów.
Sponsorem programu jest właściciel sklepu internetowego z modą dla kobiet Taranko kropka com.
Dziennik mojej mamy.
Ktoś oderwał?
Raczej odciął i zalepił.